Przedmiotem dzisiejszego unboxingu będzie takie radio, podobne z Bluetoothem. To radio jest z firmy Manta. Jak widać, bardzo ładne opakowanie. Mamy tu jakiś kod kreskowy. Radio. Może grać do 4 godzin pracy. Radio FM. Gniazdo USB. Zaraz zobaczymy. Rozpakowujemy. Bardzo porządnie zapakowane. Jakieś instrukcje obsługi nie będą nam potrzebne i co ciekawe, dali nawet w zestawie naklejkę. Ale przejdźmy do samego produktu. Bardzo porządnie zapakowane, tak jak mówiłem. O. I mamy i nasze radio. I wraz z nim wysunęło się jakieś kable. Zaraz zobaczymy. Same radio jest bardzo takie, ma taki design staromodny. Tutaj mamy taki luksusowy pasek skórzany. Zobaczcie na tył. Kolejny jakaś chyba membrana. Tu jest pod tym. Mamy włącznik, gniazdo do ładowania, gniazdo USB, gniazdo AUX. Wszystko jest tak jak na obrazku. A więc włączmy go. Jak widać, działa. Zastanawiam się, co jak się tu naciśnie. O! Aha, czyli to steruj dźwiękiem. Zobaczmy dalej. Aha, Bluetooth się włączył. Jeszcze raz. Teraz AUX. Zobaczmy, co mamy do tego w zestawie. Jakie kabelki. Mamy tu kabel AUX i kabel USB do ładowania. Jak zwykle Chińczycy ładowarki nie dali, jak zwykle oczywiście. Zobaczmy, co tu jeszcze jest.
Chyba będzie to trzeba zgłosić na gwarancję. Ja dostałem produkt uszkodzony, nie ma anteny. Ale ogólnie produkt bardzo dobrej jakości. Fajny, drewniany. Nie wygląda jakoś specjalnie, żeby się miało zaraz rozwalić. Idzie go wziąć w różne miejsca. Jest dość lekki. Sprawdzałem i bardzo głośno gra, więc też fajny. Bluetooth też działa. Z ceną kosztuje około 140 zł. Jakby ktoś chciał, to może sobie kupić fajny głośnik. Jak na swoje specyfikacje, to jest tani. Bardzo polecam. Fajny głośnik, naprawdę.